Cześć wszystkim! Dzisiaj ponownie wróciliśmy nad malownicze tereny Jeziora Żywieckiego, ale wróciliśmy nie z byle powodu. Dzisiaj chciałem pokazać Wam jeden z naszych największych budynków. Ja nazywam się Piotr Chochuł, a to jest Timber Moon 155. Kolejna wizyta nad Jeziorem Żywieckim. No, jak widać, pogoda nie rozpieszcza nas aż tak bardzo jak przy ostatniej wizycie, której efekty możecie zobaczyć na nagraniu powyżej. Z czego słynie Żywiec? No, pewnie większość z Was wie. Natomiast nie wiem, czy wiecie, ale jakiś czas temu te tereny były mocno wysiedlane z powodu budowy zapory i Jeziora Żywieckiego. Tym bardziej mamy dużą przyjemność z tego, że budujemy dom właśnie w tym miejscu, a w domu Timber Moon 155 zamieszka dość duża rodzina. Wiem, że większość z Was bardzo długo czekała na ten odcinek z większego budynku, także nie przedłużajmy. Obejdźmy budynek z zewnątrz i zapraszam szybko do środka, ponieważ jest dosyć zimno, jak widzicie. Chodźcie. Timber Moon 155. Na pierwszy rzut oka jest bardzo podobny do modeli, które widzieliście na naszych wcześniejszych inwestycjach. Elewacja, obróbki blacharskie standardowe, opowiem o nich za chwilę. Natomiast kluczowa różnica jest w bryle budynku, ponieważ sam budynek nie ma już 5,90, a 7,90 szerokości, co przekłada się naprawdę na bardzo dużą przestrzeń wewnątrz budynku, co pokażę Wam za chwilę. A sama długość tego modelu jest to 11,90, czyli mówiąc w skrócie niecałe 12 na niecałe 8 metrów. Rzuty tego budynku załączymy w opisie, ponieważ konfigurację możecie oczywiście ustalić sami. Natomiast będzie dosyć dużo chodzenia, żebyście nie stracili orientacji. Wszystko będziecie mogli śledzić razem z nami na rzutach. Także zapraszam do obejrzenia budynku z zewnątrz.
Jak widzicie, budynek jeszcze nie jest do końca wykończony. W środku brakuje mu dosłownie jeszcze kilku subtelnych elementów, o których powiem będąc tam. Natomiast na zewnątrz zrobiliśmy już tutaj płozy fundamentowe pod taras, który jeszcze nie jest wykonany. Oczywiście zagospodarowanie terenu będzie wykonane prawdopodobnie w najbliższym czasie. Już niebawem będą wprowadzać się tutaj właściciele. Dlatego prace wrą na wszystkich frontach. Myślę, że jak przyjedziemy tutaj następnym razem, będzie już bardzo, bardzo ładnie. Sama elewacja frontowa nie różni się niczym w wykonaniu od naszych modeli standardowych, czyli tych, które widzieliście wcześniej na nagraniach, czyli elewacja modrzewiowa, stolarka okienna oczywiście trzyszybowa. Dom został postawiony na ciepłej płycie fundamentowej, łącznie z obróbkami blacharskimi, które widać na nagraniu. Okno, które tutaj widzicie, jest to okno przesuwne. Ta kwatera jest otwierana, te dwie są stałe. Oczywiście wszystko jest do uzgodnienia z doradcą klienta na spotkaniu. Co ciekawe, w momencie, kiedy oglądacie ten film, a jest niedzielny poranek, odbywają się tutaj dni otwarte. Więc jeżeli tylko śledzicie nasze media społecznościowe, no pewnie bylibyście na tych dniach otwartych i moglibyście ten dom zobaczyć na żywo. Natomiast jeżeli nas jeszcze nie śledzicie, no to oczywiście zatrzymajcie się teraz, kliknijcie subskrypcję, a jeżeli będzie podobała się Wam nasza dzisiejsza realizacja, to liczymy oczywiście na lajka, daje nam to dużo energii do pracy. Wracamy do obejrzenia budynku. Przechodząc do elewacji frontowej, mamy elewację budynku z boku. Tutaj ściana prezentuje się, jak widzicie, dosyć pokaźnie, ponieważ nie ma żadnych okien. Jedna wielka tafla drewna, jeżeli mogę takiego sformułowania użyć. Drewno jest tutaj zaimpregnowane, żeby przedłużyć oczywiście żywotność tego pięknego koloru modrzewia na życzenie klienta, ponieważ nie każdy z Was chce to drzewo impregnować, niektórzy chcą, aby spatynowało, natomiast w tym wypadku drewno zostało zaimpregnowane. Po mojej lewej stronie widzicie tutaj wylot z kominka kozy. Jest to komin antracytowy, który zamontowaliśmy na życzenie klienta. Wewnątrz oczywiście jest zainstalowany kominek typu koza, który zobaczycie wewnątrz. Orynnowania kwadratowe, standardowe, bardzo pasujące do designu nowoczesnej stodoły. No i oczywiście obróbki blacharskie standardowe, okapnik czarny, ściana kolankowa z blachy na rąbek i dach również z blachy na rąbek. Co ciekawe, zamontowaliśmy tutaj pełny system odnawialnych źródeł energii, czyli fotowoltaikę, bank energii. Opowiem wszystko będąc w środku, także chodźmy dalej. Jak już wspominałem, teren będzie jeszcze zagospodarowywany przez właścicieli. Tutaj widzicie studzienkę kanalizacyjną i na podstawie tej studzienki kanalizacyjnej można zwrócić uwagę, jak dużo jeszcze prac trzeba wykonać przy budynku. Ziemia, która będzie dosypywana, będzie musiała być prawdopodobnie do tego poziomu oczywiście, żeby tylko wieko było dostępne, natomiast całe to będzie zasypane, więc teren będzie pięknie pewnie wygładzony. Wrócimy tutaj na wiosnę i pokażemy Wam efekty pracy. Zobaczmy teraz, jak budynek prezentuje się z tyłu. W tym kadrze widać pewnie tą szerokość budynku, która jest niespotykana jak do tej pory w naszych realizacjach.
Więc tym bardziej przyjemnie pokazać je w takim fajnym miejscu. Natomiast elementy, jakie możemy zobaczyć na tylnej ścianie budynku, jest to, zaczynając od właśnie tego dużego przeszklenia, które jest z biura. Zostańcie z nami, pokażę Wam wewnątrz, jak wygląda budynek. Myślę, że nie będziecie zawiedzeni. Kolejne okno jest to okno do łazienki, a okno, które jest za moimi plecami, jest to okno do pomieszczenia technicznego. Jeżeli chodzi o górne piętro, są to dwa okna. Jeszcze nie mamy zamontowanych balkonów francuskich, będą zamontowane na dniach przed wprowadzeniem się inwestorów oczywiście, więc również na kolejnej wizycie będzie już to wszystko pokazane. I idąc dalej, mamy ścianę wejściową. Tutaj zamontowaliśmy agregat do klimatyzacji. Jest to dosyć duża jednostka, ponieważ wewnątrz praktycznie każde pomieszczenie jest z osobną jednostką klimatyzacji. A to, co widzicie tutaj, jest to pompa ciepła w kolorze czarnym. Nieprzypadkowo w kolorze czarnym, o tym powiem za chwilę. Tutaj będzie dodatkowo zamontowana jeszcze ścianka taka ażurowa, kontynuacja ścianki, którą widzicie tutaj w zadaszeniu przy wejściu głównym. No i oczywiście dodatkowe prace ziemne spowodują, że to wejście do budynku będzie naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Zanim wejdziemy, jeszcze zwróćcie uwagę oczywiście na taras. Być może nie każdy z Was jest tutaj już kolejny raz, więc powiem, jest tutaj taras modrzewiowy, zadaszenie ze ścianką ażurową. Mamy jeszcze inne typy zadaszeń. Jeżeli śledzicie nasz kanał, to na pewno wiecie, jak one wyglądają. I w zasadzie nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do środka. Także chodźcie. Timber Moon 155. Dom, w którym są 3 łazienki, 5 pokoi, no i oczywiście wiele, wiele więcej, a my standardowo zaczynamy od korytarza, bo jakby inaczej. Całe szczęście, że została już zamontowana szafa, ponieważ mogę Wam ją w końcu pokazać w pełnej okazałości, czyli to jest standardowa szafa, którą montujemy. Część rzeczy została wykonana przez inwestora, część rzeczy przez nas, będę o tym mówił, podążając po budynku. A jeszcze a propos tego podążania po budynku, będziecie mieć oczywiście załączone rzuty, żeby nie stracić orientacji, gdzie jesteśmy. Szafa przy wejściu standardowa, bardzo dużo półek, u góry, na dole duża strefa do przechowywania rzeczy. Natomiast zanim pójdziemy do centralnej części budynku, to będąc tutaj, przejdźmy pierwsze do pomieszczenia technicznego, czyli tak zwanej kotłowni. Natomiast ze standardową kotłownią już wiele to w dzisiejszych czasach nie ma, ponieważ wszystko tutaj jest oparte praktycznie na prądzie. To urządzenie jest to pompa ciepła z wbudowanym zbiornikiem na ciepłą wodę użytkową. Jednostka zewnętrzna do tej pompy ciepła był to ten czarny agregat, który widzieliście na zewnątrz. Dlaczego był czarny? No z bardzo prostego powodu. Czarne kolory po prostu nagrzewają się od słońca, co po prostu pomaga nabrać pompie ciepła lepszej temperatury. Idąc dalej, urządzenie, które widzicie tutaj, jest to falownik do fotowoltaiki.
Niżej mamy dosyć dużą jednostkę banku energii. Na wcześniejszych nagraniach widzieliście znacznie mniejszą, dlatego ten obiekt jest dosyć ciekawy, a z dosyć istotnych rzeczy jest tutaj zamontowane gniazdo, w którym jest zasilanie. Nawet gdyby nie było tego zasilania w instalacji głównej, jest pobierane bezpośrednio z banku energii, czyli mamy taki dodatkowy kontakt awaryjny, że możemy wpiąć sobie wtyczkę, przedłużkę i wytrzymać do momentu, jak prąd w instalacji już będzie. Idąc dalej, po mojej lewej stronie widzicie jednostkę centralną od rekuperacji. Bardzo duża jednostka, wcześniej nie spotykana była na naszych realizacjach, ale tak jak powiedziałem, dostosowujemy sprzęt do kubatury budynku, po oczywiście wcześniejszym ustaleniu to z architektami i z branżystami. No i tutaj standardowo mamy skrzynkę teletechniczną, jeszcze nie jest do końca zrobiona, no i rozdzielnię prądową, w której mamy oczywiście bezpieczniki do pompy ciepła i bezpieczniki tutaj przepięciowe, o których mówiłem na ostatnim nagraniu, więc cała kotłownia cicha, nie ma tutaj węgla, nie ma tutaj pieca, więc tak naprawdę tak wyglądają dzisiejsze kotłownie. Idźmy dalej. Wychodząc z kotłowni wracamy oczywiście do korytarza i wchodzimy już do centralnej części budynku, ale zanim pokażę Wam salon, po mojej prawej stronie jest łazienka. Łazienka dosyć prosta, bez wanny, bez prysznica. To jest po prostu toaleta, która jest tylko i wyłącznie na potrzeby użytkowników będących na parterze. Oczywiście wszystko jest zrobione na życzenie klienta. Wykończenie łazienki sami ocencie. Na ostatniej realizacji pokazywaliśmy Wam dosyć ciekawe wykończenie. To podoba mi się również bardzo. No, żałuję, że nie mamy jeszcze drzwi wewnętrznych zamontowanych. To nadałoby naprawdę fajnego smaku temu budynkowi, ale wrócimy tutaj jeszcze i pokażemy Wam, jak wyszedł już po całościowym wykończeniu. I idziemy dalej. W tej części domu jest zaplanowane biuro. Z racji tego, że właściciele będą również pracować z domu, między innymi tutaj zaprojektowaliśmy im bardzo duże biuro. Po mojej prawej stronie będzie cała wielka ściana z szafami. Tutaj prawdopodobnie stanie biurko, stąd pewnie ta lampa nad moją głową. No i to przeszklenie, które widzieliście na zewnątrz, bardzo pokaźne, bardzo fajnie doświetla budynek. Oczywiście mamy już taką porę, kiedy nie jestem w stanie Wam tego pokazać tak, jakbym chciał, natomiast musicie sobie wyobrazić, że jest tutaj naprawdę piękny widok. Jeszcze w innej porze roku wygląda to naprawdę znakomicie. A z gabinetu zapraszam Was do najbardziej przestronnego pomieszczenia w tym budynku, czyli kuchni oraz salonu. No, musicie przyznać, że w porównaniu z wcześniejszymi modelami, które prezentowaliśmy, to robi naprawdę duże wrażenie. Te dwa dodatkowe metry dodały ogromnej, ogromnej przestrzeni dla tego salonu. Wydaje się, że to są tylko 2 metry, ale tak naprawdę są 2 metry bieżące budynku, przekładające się na bardzo dużą ilość metrów kwadratowych. No i dodatkowe zaaranżowanie tego w ten sposób, jak zrobiliśmy tutaj oczywiście w porozumieniu z właścicielami, dało naprawdę efekt super przestronnego salonu.
Za moimi plecami schody. Schody będą podświetlane, każdy jeden stopień będzie miał osobne podświetlenie listwą LEDową, więc to naprawdę też doda super uroku. No w tym miejscu jest jeszcze jakaś przestrzeń na postawienie mebla, kwiatka czy czegokolwiek innego, co sobie już tutaj właściciele wymarzą. Ale idąc dalej, mamy wykonaną tutaj ściankę. Ścianę, oczywiście na tej ścianie będzie wisiał telewizor. Co ciekawe, tą ścianę zrobiliśmy z bardzo ciekawego betonu architektonicznego. Oczywiście na życzenie naszej pani inwestor. I też chcę wspomnieć, że tutaj opiekę nad całą inwestycją, zaprojektowanie tego budynku wewnątrz miała Marta. Marta, serdecznie pozdrawiamy Cię. Cały budynek zaprojektowała Iwona, którą również pozdrawiam. No i oczywiście całą budowę prowadził Grzegorz. Grzegorz, projekt manager, świetnie sprawdził się na tej inwestycji. Pozdrawiamy Cię, Grzegorz, naprawdę świetna robota już kolejny raz. Idąc dalej, wracam, jest tutaj ścianka pod TV z kanałami schowanymi w tej przedściance. Tutaj mamy zainstalowany kominek, dosyć duży i mocny. Wydaje mi się, że spokojnie sobie poradzi z ogrzaniem całego budynku. No i prowadząc dalej, mamy tutaj dosyć duże kwatery okienne. Jak pamiętacie, w standardowym naszym budynku okno ma taką szerokość, więc zwiększyło się o to skrzydło. Idąc tutaj dalej, mamy okno przesuwne. Niestety nie mogę Wam pokazać, jak się otwiera, ponieważ są tutaj jeszcze rzeczy właścicieli. Tutaj niedługo już będzie oczywiście rozpakowana ta kanapa, stolik, więc nada temu domu jeszcze dodatkowego pięknego charakteru. No ale dzisiaj również cieszę się, że możemy pokazać ten etap, który jest. No i strefa, która jest według mnie najbardziej widowiskowa w całym domu, czyli kuchnia z tą piękną wyspą, niecodziennym oświetleniem. Oczywiście kuchnia podoba się mnie, a czy podoba się Wam? Dajcie znać w komentarzu. Kuchnia nie dość, że jest piękna, to jest też bardzo funkcjonalna. Mamy tutaj multum szafek i strefy do przechowywania. Jak widzicie, przelecę tylko niektóre tak naprawdę, bo jest tego tyle, że nie ma sensu otwierać każdej półki. Wszystko zamontowaliśmy, półki i szuflady. Zamontowaliśmy wszystko oczywiście zgodnie z wytycznymi pani inwestor. Tutaj mamy zmywarkę, oczywiście lodówka, zamrażarka, bardzo dużo szaf do przechowywania nad głową, no i strefa szafek, gdzie chowamy rzeczy, po które rzadziej sięgamy. Natomiast w wyspie mamy również bardzo dużo szuflad do przechowywania, tutaj chociażby sztućce. Wszystko bardzo schludnie i uporządkowane. Jak widać, fajna strefa też do przygotowywania posiłków. No ja w takiej kuchni czułbym się bardzo dobrze. Tak jak powiedziałem, dajcie znać, czy Wam się podoba. Więc tak naprawdę mamy tutaj cały parter. Co jeszcze mogę powiedzieć, będąc na parterze? Podłogi są wykonane z panela winylowego, bo być może kogoś z Was zaciekawi. Jodełka wykonana z panela winylowego. W każdym pomieszczeniu mamy klimatyzację, rekuperację, tak jak już widzieliście, również jest zamontowana w budynku, więc każde pomieszczenie jest odpowiednio wentylowane. I na pewno padną pytania, czy te słupy są potrzebne. No oczywiście są potrzebne. Natomiast jeżeli chcecie, żeby wasz parter dokładnie tego budynku słupów nie miał, oczywiście jest to wcześniej do uzgodnienia z naszym doradcą klienta. Wtedy zmienimy nieco technologię Zamontujemy trochę inne rozwiązania po to, żeby tych słupów nie było. Natomiast wiele z Was ceni te słupy. Mamy w kilku budynkach słupy z belki KVH, bardzo ładna. Zresztą dajcie znać, czy jest to rozwiązanie dla Was, czy nie. Więc mamy pełny obraz tego, jak wygląda salon w Timber Moon 155, więc najwyższy czas, żeby odwiedzić piętro, także zapraszam do góry. Idąc do góry powiem co nieco jeszcze o wykończeniu ścian. Jak pamiętacie, jest to beton architektoniczny na jednej ze ścian. Druga ściana jest wykonana z deski sosnowej i pozostałe ściany są wykonane w karton gipsie, czyli tak naprawdę cały design budynku jest to połączenie drewna, GK białego i tylko w tym elemencie ściany z telewizorem i klatki schodowej jest beton architektoniczny. Jesteśmy teraz na górze, bardzo duży korytarz. Operator jeszcze ma za sobą kawał miejsca. Ten korytarz jest dlatego taki duży, ponieważ u góry mamy wiele pomieszczeń. 3 niezależne pokoje, jedna duża łazienka, bardzo duża sypialnia małżeńska z dodatkową toaletą i garderobą. Jest co oglądać, także chodźcie do pierwszego pomieszczenia. Jesteśmy teraz w pierwszym pokoju. Tak jak wspomniałem na początku filmu, będzie mieszkała tutaj rodzina, trójka dzieci oczywiście i małżeństwo. Jesteśmy w pokoju pierwszego z dzieciaków. Prawdopodobnie będzie to chłopak grający w piłkę, co sugeruje lampa nad moją głową. W tym miejscu stanie na pewno biurko. Tutaj mamy te piękne przeszklenia, które widzieliście na zewnątrz. Jeszcze nie mają dodatkowego zabezpieczenia balkonu francuskiego, natomiast na pewno będą i wyregulowane okna, jak słyszycie, i zainstalowane balkony francuskie do momentu wprowadzenia się inwestorów, czyli już niebawem. Tutaj podłogi są również wykończone panelami winylowymi, nieco innymi, które widzieliście, od tych, które widzieliście na dole. Tutaj prawdopodobnie będzie zabudowa meblowa, wstawione drzwi, no i w zasadzie, no i mamy bardzo duży pokój dla użytku jednej osoby, wydaje mi się wystarczający. Także zapraszam Was z powrotem na korytarz, a z korytarza od razu jesteśmy w drugim pokoju. Pokój ma nieco inne ułożenie, jest bardziej bryle kwadratowej. Dodatkowo oczywiście te okna, które również były w tamtym pomieszczeniu. No tutaj przestrzeń można aranżować jak kto już uważa, ponieważ kwadratowa bryła pozwala na super ułożenie mebli. Dodatkowo chcę powiedzieć, że w każdym pomieszczeniu mamy zainstalowane klimatyzatory. W każdym jednym pokoju, jak również w biurze na dole są zainstalowane klimatyzatory. Dlatego ta jednostka zewnętrzna, którą widzieliście w pierwszej części filmu, była takich dużych gabarytów, żeby udźwignąć przysłowiowo schłodzenie tych wszystkich pomieszczeń. No i wracamy z powrotem na korytarz i mamy tutaj kolejny pokój. Ten pokój jest pomiędzy pierwszymi pokojami, które widzieliście, a pomiędzy sypialnią małżeńską, dlatego nie było możliwości zainstalowania dużych przeszkleń. Natomiast dodaliśmy tutaj dwa piękne okna dachowe, które naprawdę bardzo fajnie doświetlają ten budynek. Oczywiście jest już półmrok, więc musicie mi wierzyć na słowo. No i tutaj oczywiście również klimatyzacja, rekuperacja. Zainstalowane będą tutaj drzwi, no i można się wprowadzać. Wracamy z powrotem na korytarz.
I z korytarza zapraszam do łazienki. Tutaj jest łazienka już z pełnym wyposażeniem, czyli mamy prysznic, oczywiście toaleta, umywalka, jest jeszcze trochę przestrzeni na pralkę, wykończona w płytkach, również z oknem dachowym doświetlającym tą przestrzeń. Myślę, że bardzo, bardzo korzystnie będzie wyglądała w dzień, jak i też w nocy przy tych pięknych prześwietleniach LEDowych. No i idziemy teraz do największego pokoju w tym budynku, czyli sypialni małżeńskiej. Sypialnia małżeńska ciągnie się po całej szerokości budynku. Ma te dodatkowe przeszklenia trapezowe. Te przeszklenia są tylko i wyłącznie uchylane. Nie ma możliwości otwarcia ich, ponieważ wiadomo, ten gabaryt na to nie pozwala. Więc tak naprawdę tutaj mamy całą przestrzeń. Przede mną stanie zapewne łóżko. Za moimi plecami będzie toaletka, jakakolwiek garderoba. A oprócz tej właśnie garderoby mamy tutaj jeszcze jedno pomieszczenie. Tu również będą szafy, czyli będzie taka mniejsza garderoba z wejściem do łazienki. Łazienka prywatna należąca do sypialni małżeńskiej, również z brodzikiem, doświetlona również w dzień tym dodatkowym oknem dachowym. No, wydaje mi się to bardzo, bardzo fajnym rozwiązaniem, kiedy sypialnia małżeńska ma swoją prywatną łazienkę, garderobę, w zasadzie czego można chcieć więcej. Czyli tutaj będzie taka typowa strefa dla rodziców, tam dalej będzie strefa dla dzieciaków, łazienka, a na dole tak naprawdę dom już będzie służył wszystkim. Natomiast myślę, że 155 metrów, które właśnie jest w tym budynku przeznaczone dla pięcioosobowej rodziny, jest w zupełności wystarczające. Jeżeli dobrze pamiętacie, mamy tutaj u góry 3 pokoje, łazienkę, dużą sypialnię z dodatkową toaletą i garderobą. No czego chcieć więcej? Oczywiście każdy budynek możemy dostosować do waszych indywidualnych potrzeb, nie musi być aż tyle pomieszczeń, może być ich więcej. Natomiast wszystkiego dowiecie się po kontakcie z nami. W linku w opisie mamy naszą ofertę. Jeżeli ofertę przeglądniecie, dzwońcie śmiało do naszego doradcy. Wszystkiego dowiecie się podczas rozmowy i oczywiście zapraszamy Was na dni otwarte, które być może odbędą się tutaj jeszcze kiedyś, i do naszego biura w Brzeziu. Timber Moon 155. Jest mi naprawdę niezwykle miło, że mogłem pokazać Wam ten budynek. Natomiast nie byłoby to możliwe przede wszystkim bez naszych inwestorów. Z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować pani Paulinie i panu Marcinowi za to, że obdarzyliście nas zaufaniem, za to, że mogliśmy wykonać dla Was tą inwestycję. Jesteście naprawdę rewelacyjnymi klientami i szczerze życzę każdej firmie, żeby przynajmniej raz w swojej karierze spotkała tak wspaniałych klientów, jakimi Wy jesteście. Dziękuję Wam, że mogliśmy dzisiaj tutaj być. Dziękuję za możliwość zrobienia dni otwartych, które odbywają się właśnie w tym momencie, kiedy, drogi widzu, oglądasz ten film. Także mam nadzieję, że będziecie spędzać tutaj naprawdę dużo przyjemnych chwil. Oczywiście Nie tylko inwestorom należą się podziękowania, przede wszystkim gratuluję naszej ekipie Timber Moon, gratuluję Grześkowi, który poprowadził całą tą budowę od początku do końca. Budowa trwała naprawdę kilka miesięcy. Od momentu wykonania fundamentów do momentu takiego, jak widzicie tutaj, jest to naprawdę rewelacyjny czas. Gratuluję również Marcie, która zaaranżowała wygląd tego budynku wewnętrznie. Gratuluję Iwonie, która zaprojektowała budynek. No i w zasadzie wszystkim, którzy uczestniczyli w całym procesie budowy, który jest bardzo oczywiście skomplikowany. I to, co widzicie tutaj, ja mam niezwykłą przyjemność i niezwykły honor, że mogę przedstawić owoce pracy całego zespołu Timber Moon. Jeżeli zostaniecie z nami, jeżeli będziecie nas śledzić na naszym kanale oczywiście i subskrybować nasze konto, będziecie oglądać już wkrótce coraz więcej takich realizacji, ponieważ wykonaliśmy bardzo dużo efektownych, większych budynków. Pojawi się niedługo budynek również parterowy, na który czekacie, więc koniecznie musicie śledzić nasze media społecznościowe, musicie śledzić nasz kanał YouTube. Jeżeli kogokolwiek interesuje cena tego budynku, oczywiście, jak wspomniałem, oferta jest w linku, w załączeniu do tego filmu. Ja ze swojej strony dziękuję Wam, że dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli podobała się Wam ta realizacja, oczywiście wrzućcie lajka, a ja żegnam się z Wami, wracam do domu, także do zobaczenia. Cześć!